Cześć, siema, jestem Mateusz, a to kolejny odcinek z draftu na moim kanale. Dzisiaj draft zwycięzców, czyli film, w którym wybieram tylko zawodników, którzy wygrali coś w poprzednim sezonie, w sezonie 22-23. Polega to mniej więcej na tym, że jeśli na przykład trafiamy sobie N'Golo Kanté, to go wybrać nie możemy, ponieważ w poprzednim sezonie reprezentował on barwy Chelsea, które nic ważnego nie wygrało. A tutaj liczymy m.in. te najważniejsze puchary, takie jak na przykład w Anglii to jest Premier League, Carabao Cup czy FA Cup. Większość tego zajmuje Manchester City. A jeśli chodzi o ikony i karty Hero, to bierzemy pod uwagę klub, w którym zagrali najwięcej meczów. Zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subika, a my już przechodzimy do tego drafcika. Nawet nie czuję, że rymuję. A jeśli chodzi o formację, to myślę, że będzie to 4-3-3 ofensywnie, jest ona najciekawsza z tych wszystkich. I nasz kapitan to jest Pele 99, ale ja go nie mogę nawet zabrać, bo on nie grał w żadnym klubie, takim, którym mógłbym tak naprawdę. Jednak chyba lekko musimy zmienić zasady tego challenge'u, ponieważ przy na przykład Pele nie wyświetla się jakby to, co przy Ronaldo, czyli profil ikony tak naprawdę. Więc załóżmy, że mamy jednego takiego Jokera. A jeśli chodzi o Ronaldo Nazario de Limę, to najwięcej meczów w karierze rozegrał on w Realu Madryt. A Real w tym challenge'u możemy brać pod uwagę, ponieważ, uwaga, uwaga, wygrał on w poprzednim sezonie Puchar Króla, który też liczymy oczywiście. No i tutaj mamy oczywiście wybór, czy brać Pele jako Jokera, czy brać Ronaldo Nazario de Limę jako normalnego zawodnika. I jako że Pele nigdy nie grało mi się jakoś niesamowicie, nie jestem szczególnym dryblerem, to wybiorę sobie tutaj Nazario de Limę. A może trafimy jakiegoś ciekawszego zawodnika? Mamy m.in. Al-Owairana. No, zagrał tylko w Al-Shabaab mecze. Mamy Van Persie'ego, który najwięcej meczów zagrał. A no i właśnie tutaj nie mamy tego pokazanego niestety. Ale myślę, że weźmiemy sobie tutaj Elangę, ponieważ Manchester United wygrał chyba Carabao Cup. Lewe skrzydło i tutaj nic ciekawego nie ma. Słuchajcie, wiadomo, ja się mogę mylić z jakimś klubem, na pewno mogę się pomylić, więc bierzcie to pod uwagę, jeśli źle coś zrobię, no to przepraszam, ale to nie z mojej winy. Znaczy z mojej, ale tak naprawdę nie chciałem tego zrobić. Ale zdaje mi się, że tutaj nie mamy ani jednego klubu, który mogę wybrać. Więc weźmiemy sobie Kenta. I mamy pomocników i zdaje mi się, że znowu nie mamy ani jednego klubu, który mogę wybrać.
Hello there.
Nie wiem, czy Villarreal coś wygrał, nie sądzę, chyba nie. Na pewno nie w Hiszpanii, więc tutaj Napoli wygrało. Napoli, mamy Napoli, nie skapnąłem się po tym herbie, więc bierzemy Ndombele. Tym razem mamy Mané, oczywiście Bayern wygrał coś, dokładniej ligę. Nie wiem, kto wygrał puchar w sumie, no ale tak czy inaczej, mamy Sona tutaj. Son na pewno nic nie wygrał.
Hey, bro, come on now, dog.
Come on, man.
Baggio najwięcej spotkań rozegrał w Juventusie, który Juventus nic nie wygrał, więc nie ma tutaj tego nawet myśleć. Albo Neymar, albo Mane. Weźmiemy Neymara. I mamy Zinedina Zidana, który oczywiście jest najwięcej meczów rozegrał na szczęście w Realu Madryt. Tam różnice są niewielkie, ale tak, to jest Real, więc możemy wziąć Zizou. Kolejny pomocnik, Barella wygrał Puchar Włoch. Borussia chyba nic nie wygrała, więc my tutaj sobie weźmiemy Barellę. Prawa obrona. Z tego co kojarzę, tutaj nikt też niczego nie wygrał. Nie wiem co z tym Klub Bruges, ale zdaje mi się, że nie wygrali nic i tak weźmiemy go na razie. Mamy Filipa Lahma, który najwięcej meczów zagrał w Bayernie Monachium, więc spokojnie mogę go wybrać. Środek obrony mam tutaj Nestę. Nesta meczów zagrał najwięcej w Milanie, który w poprzednim sezonie nic nie ugrał, to jest problem. Oczywiście możemy tutaj wziąć Bayern Monachium, więc to robimy. I Real Madryt. Eder Militao to świetny gracz na środek obrony, więc naprawdę może być fajnie. Kolejny Real Madryt. Chciałbym wziąć coś innego, ale Arsenal nic nie wygrał, był drugi. Tagliafico też z Lyonem nic chyba nie ugrał. No więc tutaj musi być Camavinga. I bramka. Mamy Manchester United, który możemy wziąć. No i chyba byłoby na tyle. Chociaż jest jeszcze bonus Sewilli, ale my weźmiemy sobie jednak DH. Sevilla oczywiście ugrała Ligę Europy. I Forlan, który najwięcej meczów w swojej karierze zagrał w Atletico Madryt, co nam nic nie daje. Ale mamy też Jairzinho, który najwięcej meczów zagrał nie wiadomo gdzie, ale ja sobie go wezmę jako jokera. A, no i jest Romarinho, którego mógłbym wziąć, ale weźmiemy tego Jairzinho. Tutaj chyba nikogo ciekawego do wyboru nie mamy, więc bierzemy Klausa. Lozano z Napoli może być wybrany i jest. I w tej chwili mamy całą jedenastkę graczy, którzy tak naprawdę wygrali coś w poprzednim sezonie. Kolejny wybór pada na Vitinha, ale co ciekawe nie ma jeszcze ani jednego gracza z Manchesteru City, który przecież wygrał Puchar Anglii, Premier League oraz Ligę Mistrzów. A my tutaj mamy aż trzy możliwe wybory najpewniej. Tak się wydaje. Przede wszystkim Lewandowski, Raspadori, którego nie wezmę, oraz Messi, więc weźmiemy Roberta. I tutaj mamy Goretzkę, to musi być on. Dużo Bayernu, ale tak się trafia akurat. A Bayern wiadomo wygrał ligę, jak zawsze. I Musiala, jest też Bellingham, którego nie możemy zabrać. No to wezmę tego Musialę, bo jest jedynym możliwym wyborem. Tutaj niestety chyba nikt. No chyba, że Başakşehir wygrał turecką ligę. Nie jestem tego pewien i tak nie będę nim grał, więc nawet tego nie sprawdzam. I znowu nikt, chyba że w sumie Sporting wygrał Ligę Portugalską. No ale nie udało mu się, to był dopiero czwarty, więc bierzemy Thiago Silva. I ostatni zawodnik tego draftu, dokładniej bramkarz. Będzie to, uwaga, no niech będzie to ten Gianluigi Buffon, który ostatnio zakończył karierę. Jako hołd dla tego zawodnika go weźmiemy. Chociaż i tak nie będzie mógł zagrać. No i tak to się będzie mniej więcej prezentowało.
Przechodzimy do wyboru menedżera. To jest tu obojętne, ale weźmiemy sobie Van den Broma, ponieważ on wygrał, nic nie wygrał. No ale zagrał dobrze z Lechem i był tam w lidze konferencji wysoko, no i byłoby na tyle z tego draftu. Teraz czas na meczyki. No i przeciwnik znaleziony jest to gość z herbem Real Madryt, oczywiście na bramce Ramsdale, Touré, oj, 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 Ronaldinho, ten Touré w pomocy i Kevin De Bruyne to może być naprawdę ciężkie. Müller, uwaga, mój błąd jako bramkarz, źle się przesunąłem i niestety to jest bramka na 1-0.
No, God! No, God, please, no! No!
Jarzynia, czyli nasz joker w tej chwili pędzi skrzydłem. Jarzyna, ale zablokowany. I jeszcze raz De Gea, ale niestety nasz przeciwnik gra naprawdę dobrze w piłkę zwaną futbolem.
What? Bro, what are you talking about, man?
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem w tej chwili? Okocza i broni De Gea na szczęście. Ole brama, nie miałem tutaj szans. Naprawdę ten Gerd Müller jest bardzo dobry. Oj, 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 co to był za strzał? Ciężko. No i niestety bramka na 3-0. Nie za dobrze ten mecz wygląda. Co ja robię dzisiaj? Nie mam pojęcia. Niestety 4-0. Mecz po prostu... Trzeba było się rozgrzać, zanim wchodziłem do FIFA, bo to jest po prostu żałosne z mojej <laughs> strony w tej chwili. Jedna z niewielu dobrych akcji, Jarzyniu. Będzie strzał po długim, ale to nie jest bramka. Jeszcze jest próba z rzutu rożnego. Zidane, dośrodkowanie, uwaga, strzał i mamy honorową bramkę 4-1. De Ligt. Ale niestety druga połowa zaczyna się od bramki na 5-1. Jest to Yaya Touré, o jaka karta. A zapomniałem wam powiedzieć, że zrobiłem zmianę, dokładniej wpuściłem na boisko Musiale, a z boiska zszedł Elanga. Na szczęście ponoć w FC24 mają być właśnie te szybkie strzały poprawione, żeby uderzenia były oddawane o wiele szybciej. Ja już nawet nie komentuję wyniku, bo nie opłaca to się. No jak nawet tapiny mi nie wychodzą, to jest naprawdę ciężko, ale Jarzyna 6-2. Tutaj już gramy for fun, bo wiadomo, że nie wygram tego meczu. Albo po prostu się pobawię, bo niektóre z tych kart jak Jarzyny właśnie są naprawdę fajne. Ojeju, co za bramka, tutaj nawet tego nie widać, bo jest straszny cień tam w tym akurat miejscu, więc jest ciężko, no ale tak czy inaczej, jeśli chodzi o plan nagrywkowy na najbliższe tygodnie, to opowiem to pokrótce. Po pierwsze, dokończymy sobie serię ze Stali Rzeszów, czyli nagramy film, czy tam jeszcze dwa do końca i już na tym starczy, jeśli chodzi o tą Fifę. Nie wiem co ze Skrom, bo też bym chciał jeszcze ostatni jeden film nagrać, ale myślę, że może już ją skończymy po prostu. No i niedługo też wyjdzie modzik. Modzik na drugą ligę polską i zrobimy karierę motorem Lublin. Więc myślę, że będziecie zadowoleni, bo o nią pytało naprawdę sporo osób.
No i nie wiem, co przeciwnik robi, bo naprawdę strzela takie bramki, nie mam nic do powiedzenia. A i możecie mnie słyszeć z nowego mikrofonu, mam nadzieję, że jest troszkę lepsza jakość audio, ponieważ kupiłem sobie właśnie mikrofon Elgato Wave 3. Jest całkiem spoko, jeśli chcielibyście zobaczyć może recenzję tego mikrofonu na kanale, to możecie napisać w komentarzu. Też chętnie to zrobię, bo jestem otwarty na takie propozycje. No i teraz jakaś akcja w końcu, Neymar. I to jest rzut karny. Mamy rzut karny. Ale nie będzie go strzelał Neymar, bez przesady. Damy szansę Zidanowi, bo on ma rzuty karne naprawdę dobre. Na maksa w lewo. I nie jest to bramka, bo w tym meczu nic mi nie wychodzi. Na szczęście, niestety ten Ter Stegen coś obronił. I teraz przewrotka i niestety prosto w bramkarza. I jeszcze jest wystawienie na pustą 8-3. W końcu jakaś fajna akcja. Musiala się znalazł tam. No chyba jedna z lepszych akcji tego meczu była. Moich oczywiście. Tutaj jeszcze jeden strzał power shotem. Wybroniliśmy się i to jest koniec tego spotkania. 8-3 przegrana. Bardzo słabo zaprezentowałem się, ale to nic nie zmienia. To był draft. Niestety odpadam w pierwszej rundzie, ale dziękuję wam za oglądanie. Do następnego i cześć!